Witajcie kochani, tu Meri i Mario.
I Mario.
I Mario, tak? Się rozpędziło.
Jak
<laughs> Ja jestem też Mario, tak?
widzicie, kolejne nasze podejście do krzyżówek XXL. No męczymy tą zdrapkę, męczymy, ale może w końcu coś się uda wymęczyć.
Chociaż już mieliśmy wygrane, także nie wiadomo, co tu będzie dzisiaj.
Może coś większego w końcu wpadnie.
No, ale jak wiecie, nie zawsze. <laughs> Ja mam z numerkiem 18.
A ja 19, także...
Czyli one są po kolei. Kto będzie pierwszy drapał?
No ty.
Ja?
Tak.
Tylko czekaj, muszę wziąć drapak. O Jezu. Dobra.
Dobra. To zaraz cię tutaj ustawię.
A czemu ja na pierwszą mam? <laughs>
No, to działaj.
No dobra. Na razie, co mi to coś było, coś czy nie było? Aha, w drugiej to był klej, a w trzeciej ja mam lato i kos.
Tutaj. I w trzeciej. A czyli dwa słowa już są.
No, to dwa są, tak. <laughs> No to co?
No zobaczymy.
Kolejna literka to jest literka P. Szkoda, że nie R, to by było do Wiktora. <laughs> Dobra, szukamy literki P. Tu jest P, tu mamy M.
No chyba tyle.
Ale malutko. Się nie mogą nawet rozpędzić, nie? <laughs> Tu jest P. Tylko jedno.
No niestety.
Oj, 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 niedobrze, nie?
Mhm.
Teraz tu szukam P. Czy tutaj w ogóle jest?
Chyba nie ma.
Ojej, nie ma. No niestety. Kolejna to literka jaka? G. G. Tu mamy G. Tu mamy gra.
I?
I mamy jeszcze tutaj. Dobra, następna. Margaryna. <laughs> I tylko to. <laughs> Dobra, tu mamy G. Tu. I tu.
No tym razem nawet ich parę było.
O, ale to wszystkie. To były trzy chyba tylko. <laughs> Tylko trzy. Teraz mamy C. Tu jest C, tu jest C. Ale my jesteśmy uparci z tą zdrapką, co?
No.
Kurczę.
Jak dziś jesteśmy, to aj, bierzemy. Krzyżówę bierzemy.
No ciekawe, czy lotto będzie równie uparte.
<laughs> Tak podejrzewam, że chyba tak. Chociaż nigdy nie wiadomo. Teraz tu szukamy C, C. Nic się nam nie tworzy, widzisz, Mario.
No na razie jeszcze nie. Jeszcze jedno C.
Jeszcze jedno C. Tu, aha, widzisz, dobrze, dzięki. Następne mamy M. M. Tu jest M. Tu mamy. Tu, tu. Tutaj.
No kilka wrzucili.
Więcej nie widzę. Teraz niebieskiej mamy tu M. Margarina.
Chyba to tyle.
I tutaj. Tu mamy M. O.
To tyle.
<laughs> O matko, dwie ostatnie literki.
No tu nie zaszaleli.
To jest Z, no to nie będzie Wiktora. Wiktor nam zwiał. Tu mamy Z. Tu. Tu mamy wyraz.
No. Chyba pierwszy, tak?
To jest pierwszy, tak. No i tyle tych Zetków było. Tu jest Z, tu mamy Z. Tu ta zdrapeczka, widzę, będzie pustakowa.
No i też się nie zanosi na więcej.
Tak podejrzewamy, no nie?
No.
Tu mamy my Z i Z, no jeszcze jest szansa.
Jeszcze zobaczymy, co dadzą jako ostatnią literkę, wiesz, bo wystarczy, że dadzą A i już będzie miło.
Oho, jak myślisz, będzie?
No zobaczymy. Ale dokładnie.
Poczekaj, na razie szukam Z. Jeszcze mamy tutaj.
No i chyba więcej nie widać.
No nie mamy. No i co to będzie? To A. <laughs> Mówię, że nie, a ty?
No dobrze, no odkryj.
Jest N. <laughs> Ale czy nam coś tu N pomoże?
Tu jeszcze miałaś I.
O, widzisz. O.
<clears throat>
Tu mamy wyraz drugi. To dwa wyrazy dają, tak, zawsze to tak przeważnie. 1, 2. Dalej gdzieś jeszcze nie ma.
No R nie było, także tutaj się nic nie utworzyło.
No, tutaj nic nie było w pierwszej. Czyli nie ma wygranej. Tu mamy Nil. To jest też drugie.
Drugie słowo.
I nie ma. A jeszcze tu N.
No są jeszcze N-ki. Jeszcze jedno.
Jeszcze tu, ale widzisz, jak blokuje. A.
Jeszcze jedno.
Syn. <gasps> Jest wygrany!
No trzecia.
I <laughs> ja tu narzekam.
No widzisz, tak trzeba czasami.
Ale jak to mówi nasz mistrzu Michał, pozdrawiamy cię. Trzeba narzekać i wtedy coś wpada. I faktycznie pozdrawiamy cię, <laughs> Michał. <laughs> Także coś wpadło. Matko, teraz jestem w szoku, że jest i teraz N szukam, nie ma więc.
No w tej już nie ma.
Dobrze.
Szukaj w kolejnej.
W kolejnej mamy tu N, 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 N. I to tyle.
No tak.
Ale jest wygrana. Czyli dyszka jest. No to zobaczymy, jaki byłby mnożnik. Razy 1.
No klasycznie.
A ile by nam Wiktor dał? 3 dyszki.
To co?
No, a Meri ma dyszkę.
BB powinno być.
Mam dyszkę, mamy dyszkę na pewno.
Jest B. No gdzie to drugie B?
Czasami tutaj się chowa gdzieś.
To się dobrze schowało. Może po tej stronie? O.
Jest, dobra.
Jest ok.
O, i tu.
No jest dobrze.
Także jest, kochani, BB, dycha wpadła. <laughs> Hurra!
No to zobaczymy, co wobec tego w tej mojej się tutaj utworzy. Ja mam jedno słówko na razie tylko w pierwszej.
A ja już byłam przekonana, że nic nie będzie.
I cóż, szukamy. Zaczynamy od literki Z. Tu mamy jedną, drugą, trzecią. Czy Z jeszcze jakiś się tu trafią? Pewnie na razie nie.
Nie.
Teraz szukamy w kolejnej.
No, ja teraz trzymam kciuki za ciebie, żebyś też coś miał.
No dobrze by było, chociaż
Są zdrapki po kolei, ale dają, pamiętasz?
no czasami się zdarzało.
No, zdarza się.
Czy tu gdzieś Z w ogóle znajdę?
Ja nie widzę.
Ja też nie.
No to nie ma.
To chyba nie ma.
<laughs> No to wtedy nie ma.
<laughs> No dobra, kolejna literka to literka E.
No to E też jest fajne.
No to mamy ją w bonusie.
I ty masz wtorek, bonus.
Tak, dobrze, szukamy E. Emir, drugie słowo.
Jest. Jeszcze, jeszcze. <laughs>
Tu mamy E.
Ładnie, fajnie się zaczyna dalej. No więcej nie widzę też.
Ok. Teraz tu mamy E. Tu kolejne. Lew.
O, tu jest które? Też pierwsze też.
To pierwsze. W tej pierwsze.
Aha, bo tam było drugie.
Tu mamy E.
Narzekaj, narzekaj.
No nie dadzą, nie dadzą.
Jak Michał. <laughs> No.
<laughs> Cena.
I wtedy wpada.
Gniew.
<laughs>
Eskimos. To chyba więcej E nie widzę. Dobrze.
O jest!
Kolejna literka. O, super. To może przy okazji.
<laughs> Ale nawet nie ma przy okazji, nie widać.
Teraz czas na G.
No, to też po A ci będzie, kurczę.
Dobrze, mamy tutaj G. Jedno G jest. Drugiego chyba nie będzie.
Nie.
Dobrze, a w tej drugiej tu jest
Mhm. Bo jedna.
chyba jedno, tak. No i w trzeciej krzyżówce też raz wystąpiło.
Malutko.
<clears throat> No, czas na kolejne, ostatnie dwie literki. No, mamy T.
T!
Dobra, tu mamy coś do bonusu.
Ile i? To wtedy K jeszcze, nie?
No tak, to by się przydało. Ale na razie T.
Tak.
Na razie szukamy T. Tu mamy T. No i tyle. W drugiej mamy drugie słowo set.
Mhm. Mhm.
Tu mamy T. I czy coś jeszcze? No nie, a tu jeszcze jest jedno.
Jest, no. Jeszcze jedna data.
Data, data tu.
Mhm.
Ok.
To tyle.
To tyle. No dobrze. W ostatniej T daje nam słówko mit, ale to jest dopiero pierwsze.
Mhm.
Czyli raczej tutaj na to specjalnie nie liczę. Z chyba było, tak.
Tutaj masz.
Czekaj, czekaj, jeszcze Z znalazłem, zaległe.
A, Z nie. No, patrz. <laughs> A tak patrzyliśmy, nie?
Dobrze.
Jeszcze wszystko mamy
Ale to zawsze to tak.
wydropane. A to zawsze coś się zgubi.
No dobrze. I co? Ostatnia literka rozstrzygająca to literka H.
H. Czemu K nie?
Bonusu oczywiście nie ma. Tu mamy Idaho. Tu nic się więcej nie utworzyło.
To tylko dwa słówka.
Tutaj mamy Lechycel, ale zabrakło C.
Mhm.
Tu mamy H. No to tu nic więcej.
Mhm.
I w ostatniej H chyba w ogóle nie ma.
W ogóle.
No dobra, to patrzymy.
3? Nie, 2.
Tu razy 2. No tu wiadomo dlaczego K nie dali.
O! <laughs> Dlatego nie było wtorku.
A tu mamy B. No, BE. Dwie różne, także tu pusto. No trudno. Ale najważniejsze, że chociaż jedna coś dała.
Tak, Meri wydrapała. <laughs> Jak to się mówi. Nadrobiłam troszeczkę, tak, że nie jesteśmy całkiem na zero.
Tak.
No, wydrapałam sobie dyszkę. Były tylko 3 wyrazy w niebieskiej, ale fajnie, że były. No i co, kochani? Oglądajcie nasze kolejne zmagania zdrapkowe.
Które już niebawem.
Mam nadzieję, że będzie lepszy wynik. <laughs>
Dokładnie raz teraz we w te. No, tak bywa w lotto.
Tak jest. Także zapraszamy na kolejne odcinki.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy.
Do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Pa, pa.
Pa, pa, pozdrawiamy.